Witajcie! Jakiś czas temu obiecaliśmy Wam, że zorganizujemy dla Was konkurs, gdy nasz kanał osiągnie 50 tysięcy subskrypcji. No i taki był plan. Wszystko było gotowe. Nagraliśmy już nawet odcinek konkursowy. Ale kanał osiągnął 50 tysięcy subów w momencie wybuchu pandemii. Przez zawirowania, jakie na początku walki z koronawirusem przeżywała cała branża transportowa, uznaliśmy, że to nie najlepszy moment na ogłaszanie konkursu. Choć pandemia w zasadzie jeszcze nie minęła, to oswoiliśmy się z nią na tyle, że chyba nadszedł czas, by wrócić do konkursowego pomysłu. Obecnie mamy ponad 55 tysięcy subskrypcji, a to spory sukces. Muszę przyznać, że nie spodziewaliśmy się zebrania tak licznej społeczności. 55 tysięcy to liczba wręcz oszałamiająca, szczególnie gdy weźmie się pod uwagę, że nasze materiały to raczej edukacyjne poradniki, a nie typowa rozrywka. Dlatego osobiście mam do Was wielki szacunek i już teraz bardzo Wam dziękuję, że tak tłumnie jesteście tu z nami. Zapraszam na CplusE. Jedziemy z tematem. Mamy to? No to dalej. Tym nieco innym niż zwykle odcinkiem wywiązujemy się z obietnicy i ogłaszamy zapowiedziany konkurs, w którym będzie można wygrać wartościowe nagrody i gadżety kanału CplusE. No ale oczywiście będzie zadanie do wykonania. Zostańcie z nami, by dowiedzieć się, co w ogóle chcemy zrobić, no i jakie nagrody dla Was przygotowaliśmy. Praca kierowców zawodowych jest bardzo zróżnicowana. Jeśli jeździsz firanką załadowaną oponami, to Twoje codzienne obowiązki wyglądają zupełnie inaczej niż kogoś, kto wozi paliwo cysterną albo mięso w hakówce. Na tę różnorodność wpływają również kierunki, w których przewozimy towary. Hiszpania ma zupełnie inną charakterystykę niż Anglia, a jazda na Turcję wymaga od kierowcy jeszcze czegoś innego. Mówiąc wprost, w świecie kierowców nie ma nudy, a jej brak jest dla wielu jednym z najważniejszych plusów tego zawodu. Choć pewnie każdy z Was ma w tej kwestii własne zdanie. I w sumie to bardzo dobrze, bo transport jest taki, jacy są kierowcy, którzy utrzymują tę branżę w ruchu. Dlatego właśnie Was, kierowców, widzów kanału CplusE, chcemy pokazać. No i wokół Was będzie się kręcił nasz konkurs. Już wyjaśniam, o co chodzi.
Jeśli jesteś kierowcą ciężarówki albo pasjonujesz się tym tematem, weź w rękę kamerkę, rejestrator albo telefon i nagraj nim to, czym dla Ciebie jest praca kierowcy. Możesz wysyłać ujęcia z jazdy i pokazać nam swoją ulubioną trasę. Możesz pokazać też siebie i swoją kabinę. Możesz siąść za kierownicą, stanąć albo się położyć. Choć pewnie ciekawiej byłoby, gdybyś pokazał, gdzie jesteś. Co widzisz i co robisz. Czy jest tam coś pięknego? A może wręcz przeciwnie. Możesz być na parkingu, obok naczepy, w naczepie, a nawet pod nią. Twój ciągnik może być nowy lub stary. Może też wcale nie być twój. Pokaż, jak odpoczywasz i jak pracujesz. Ale zachęcam Cię, żebyś na koniec powiedział: Jedziemy z tematem! Z przesłanych materiałów chcemy zmontować film, który wyraźnie i dobitnie podkreśli, że to właśnie kierowcy nadają charakteru tej branży. CplusE ma ponad 55 tysięcy subskrypcji, a to 55 tysięcy osób, fanów pojazdów ciężarowych. Pokażcie, czym dla Was jest praca kierowcy, z czym Wam się kojarzy i jakie macie do niej podejście. Razem możecie udowodnić, że to właśnie kierowcy są potęgą transportu. W kwestii ujęć jest pełna dowolność. Wybrane przez nas najlepsze materiały trafią do odcinka specjalnego, którym ogłosimy również zwycięzców konkursu, którzy otrzymają nagrody. Oczywiście premiujemy kreatywność i tylko najlepszy film może liczyć na nagrodę główną. Żeby wziąć udział w konkursie, wystarczy przejść kilka prostych kroków. Przede wszystkim przygotuj kreatywny, fajny filmik według omówionych zasad. Opisaliśmy je również na cplusekonkurs.pl. No i właśnie z tej strony trzeba skorzystać, żeby wziąć udział w konkursie. Są na niej zasady, nagrody, wymogi związane z udziałem oraz formularz zgłoszeniowy, który trzeba wypełnić. Gwiazdką zaznaczyliśmy pola konieczne do wypełnienia. Plik z filmem nazwij swoim imieniem i nazwiskiem, np. Adam Wolowiec. Pliki z filmami dużo ważą, więc najłatwiej będzie go nam wysłać przez stronę WeTransfer. Jak to zrobić? Wchodzisz na wetransfer.com i klikasz w pole z napisem Add Your Files. Wybierasz plik, u mnie to Adam Wolowiec. Teraz w polu wiadomości na stronie WeTransfer wpisujesz konkurs CplusE. Klikasz te trzy małe kropki. Potem zaznaczasz Get Transfer Link i klikasz w przycisk Get a Link. Po dodaniu filmu pokazuje Ci się link, który musisz skopiować i z nim wracasz na naszą stronę konkursową. Oczywiście, jeśli masz konto na Google Drive, Dropboxie albo innym dysku internetowym, to możesz wysłać do nas film za pomocą tych usług. Link wklejasz w tym miejscu. Pamiętaj, żeby wypełnić wszystkie pola formularza zaznaczone gwiazdkami i potwierdzić, że nie jesteś robotem. Dopiero teraz możesz wysłać zgłoszenie.
Każdy uczestnik może wysłać dowolną liczbę zgłoszeń, więc jeśli jutro wyślesz nam jakiś filmik, ale za tydzień nagrasz coś fajniejszego, to śmiało możesz go zgłosić do konkursu. Wtedy też zwiększysz swoją szansę na wygraną. W tym momencie jesteś już uczestnikiem konkursu i masz szansę na wygranie nagród. Prosta piłka. Do wygrania w naszym konkursie jest porządna sportowa kamera GoPro Hero 8 Black wraz z pojemną kartą pamięci. To idealny sprzęt do nagrywania filmów z trasy, ale sprawdza się również doskonale w każdej innej okazji, przykładowo na wycieczce. Można nią nagrać naprawdę ładne ujęcia. To też dobry sprzęt dla kogoś, kto chciałby rozpocząć swoją przygodę z YouTube'em, a wiem, że są wśród Was takie osoby. Mamy też nagrody za drugie i trzecie miejsce. Są to jakościowe ciuchy kanału CplusE. Uczestnicy konkursu będą pierwszymi osobami, które dostaną ubrania sygnowane hasłem Jedziemy z tematem. A jeśli interesują Was nasze gadżety, to więcej informacji dostaniecie wkrótce. I to wszystko. Na zgłoszenia czekamy przez 2 miesiące od dzisiaj, bo dobrze zdajemy sobie sprawę z tego, ile może trwać przygotowanie filmu. O kolejnych etapach konkursu będziemy Was informowali na kanale, ale także na mediach społecznościowych, do których linki macie w opisie. Pamiętajcie też o subskrypcji. No i gorąco zachęcam Was do udziału w konkursie. Pokażmy wszystkim, że to kierowcy są potęgą transportu. Dzięki za dzisiaj. Życzę szerokości z CplusE. Do zobaczenia!